Jednym ze sposobów manipulowania informacją jest brak informacji. Dlatego wszystkie systemy totalitarne i ci, którzy chcą wpływać na politykę, manipulują, na przykład nie mówiąc o pewnych wydarzeniach. Mamy dzisiaj telewizję, mamy internet, ale jak czegoś się nie pokaże, że coś się wydarzyło, to człowiek ma wrażenie, że w ogóle tego nie ma. I muszę wam powiedzieć, że jestem wdzięczny Bogu, że Biblia nie przemilcza trudnych wydarzeń. Bo to słowo, które słyszeliśmy dzisiaj z Księgi Rodzaju, o tym, że Pan Bóg wystawił Abrahama na próbę, że powiedział, że ma złożyć swojego syna w ofierze, Izaaka. Ja bardzo często słyszałem właśnie od ludzi, że to jest argument przeciwko Panu Bogu. Bo, bo jak Pan Bóg może taki być? Kazać człowiekowi, żeby zamordował swoje jedyne ukochane dziecko? No bo tak, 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 takie są fakty, że Pan Bóg mówi to, mówi do Abrahama. Więc cieszę się tak samo, że w Ewangelii nie ma przemilczania trudnych momentów. Jest powiedziane, że Piotr pogubił się parę razy. Pan Jezus raz mu powiedział, idź precz szatanie, w ogóle nie myślisz jak ja. Potem, że się zaparł Jezusa. Widzimy Judasza, który kradnie pieniądze pierwszej wspólnoty, potem zdradza. Widzimy mm, żenującą sytuację, jak mamusia dwóch synków, Jakuba i Jana, przychodzi do Jezusa, mówi: Panie Jezu, czy oni mogliby w Twoim królestwie takie, wiesz, dwa stanowiska piastować? Rozumiecie, to są wszystko fakty, które można powiedzieć dyskredytują tych ludzi. Ale Biblia na szczęście tego nie przemilcza. Chciejmy więc na chwilę zatrzymać się i zobaczyć, co ten tekst mówi, albo co może mówić do nas, bo po to chcemy czytać Słowo Boże. Jest sytuacja, pamiętamy o tym, Abraham nie ma dzieci, jest już w podeszłym wieku, a myślę, jak cofniemy się w czasie, to tak mniej więcej cztery tysiące lat temu, to nie było jak dzisiaj, że mamy system socjalny, ubezpieczeń, emerytury. Sprawa była prosta. Jak miałeś dzieci, miałeś wnuki, to w starości te dzieci i te wnuki cię utrzymywały.
Pracowały, bo osoba starsza nie, nie ma siły, nie może pracować, w związku z tym utrzymywały ją dzieci i wnuki. Ta, taka była zasada, więc kto miał dużo dzieci, mógł liczyć na dobrą starość. A to, to, to była ta mentalność też w, w tamtym czasie. I teraz Abraham jest człowiekiem, no tak się czasami zdarza, prawda? Nie mogą mieć dzieci. No i to jest dramat, dramat w jego życiu. I teraz przychodzi do niego Pan Bóg w pewnym momencie i mówi: słuchaj, ja tobie podaruję i dziecko, i podaruję ci ziemię. Będziesz mógł mieć swoją ziemię, gdzie będziesz mógł osiąść i będziesz miał syna. I Pan Bóg w późnej starości wypełnia tę obietnicę w stosunku do niego. Że ten człowiek w podeszłym wieku okazuje się, że zostaje ojcem. Również jego żona, która już po ludzku od wielu lat nie mogła mieć dzieci, też właśnie zachodzi w ciążę i oni, oni mają to dziecko. No więc myślę, że nie trzeba mieć jakichś studiów psychologicznych, żeby wiedzieć, że ci rodzice, no, kochali tego syna nad życie. Rozumiecie, prawda? No bo tyle lat wyczekiwany, cudownie narodzony, więc jest zrozumiałe, że no, on po prostu był dla nich wszystkim. Jedynak, prawda? Jedynak w tej rodzinie, więc oni, oni go bardzo kochali. I teraz zobaczcie, czy też nie jest tak w naszym życiu, że y, po prostu niektórych ludzi bardzo kochamy. To chciałoby się, że to jest wszystko dobre. Tylko Pan Bóg przychodzi tutaj do Abrahama, bo Pan Bóg, zapraszając Abrahama do tej ofiary, to trzeba sobie powiedzieć, Pan Bóg niczego nie potrzebuje. Bóg jest bardzo bogaty. Pan Bóg nie potrzebuje od nas ani pieniędzy, ani naszego czasu, a nawet naszych modlitw Pan Bóg nie potrzebuje. To my potrzebujemy, aby się modlić. My potrzebujemy, żeby dawać jałmużnę. Rozumiecie, to nasze jałmużny nie są potrzebne Panu Bogu. To czasami nawet nie wiemy, czy są potrzebne tym ubogim, którym dajemy. Z reguły tak. Ale często jałmużna jest dużo bardziej potrzebna tobie. Dlaczego? No bo jesteś chciwy na pieniądz. I, i po to jest jałmużna. Żeby też walczyć z, chci- z chciwością mojego serca. Żebym ja miał serce otwarte. I teraz właśnie jest taka sytuacja z Abrahamem, że ten Abraham no, całe swoje życie włożył w tego Izaaka. I teraz Pan Bóg przychodzi i mówi, zobacz, ale Izaak nie może ci dać życia, Izaak nie może ci dać błogosławieństwa i szczęścia. Dlaczego? Bo tylko to może dać Pan Bóg. Szczęście, zadowolenie, sens życia. Nic nam nie może dać. I zobaczcie, czasami tak jest, że takie relacje rodzą się na przykład w małżeństwach. Kiedy mąż Chciałby się powiedzieć, że, że to teoretycznie dobrze, chce, żeby żona była dla niego szczęściem na ziemi. Albo żona, żeby mąż był dla niej całym szczęściem. Oczywiście, myślę, że słuchacie mnie dobrym uchem, to, to nie chodzi o to, żeby teraz sobie robić pod górkę w małżeństwie. Ale drugi człowiek jest tylko człowiekiem, nie jest Bogiem, więc ostatecznie nie może dać drugiemu szczęścia. Na czym polega problem? W takiej toksycznej relacji, kiedy ja oczekuję, że drugi będzie dla mnie szczęściem, wkładam też na barki tego, tej drugiej osoby niesamowity ciężar, bo ta druga osoba czuje te oczekiwania z mojej strony, jaki ja mam być wspaniały, jaki mam być kochany. To samo, to nie jest zarzut, ale też często tak jest w stosunku do dzieci, że rodzice chcą, żeby to dziecko, właściwie to wydawałoby się wszystko dobre, ale było grzeczne, wspaniałe, dobrze wykształcone, nie wiem, grało na instrumentach, znało języki, potrafiło pływać, och, najcudowniejsze. Znaczy, ja wszystkim życzę, żeby dzieci takie były, ale czasami, czasami tak nie jest. Że mamy też swoje ograniczenia. I teraz dziecko, które właśnie jest w tej takiej relacji, że czuje, że ci rodzice chcą, żeby ono było Bogiem, no to ono nie potrafi, bo, bo nie jest Bogiem. To samo małżonkowie w stosunku do siebie. Mogą próbować robić wszystko, ale szczęścia sobie nie dadzą. I następuje taka obopólna frustracja. I właśnie tu w tym momencie przychodzi Pan Bóg. Chce przychodzić do naszego życia i mówić, zobacz, może wiele rzeczy w twoim życiu może być ważnych. To jest dobre, ale nic nie powinno stać się Bogiem. Zobaczcie, my to doskonale znamy z historii naszych rodzin. Jeżeli w przypadku jakiejś rodziny praca staje się Bogiem, staje się najważniejsza, praca albo pieniądz, bo to czasami można sobie zamienić, no to widzimy, jak wielkie zniszczenie to niesie. Ojca albo matki nie ma nigdy w domu, zawsze zapracowani. Oczywiście z takim potem, no ale to robimy dla was, dla was to. <laughs> Tylko szkoda, że was w domu nie ma, prawda? Że zobaczcie, cokolwiek w naszym życiu staje się Bogiem, to tak naprawdę staje się demonem, staje się przekleństwem. Dlaczego? Bo tylko Bóg może być Bogiem. To jest proste. Tylko Bóg może być Bogiem. I wiecie, Pan Bóg właśnie dopuszcza takie różne trudne sytuacje. Tak jak dopuścił tą sytuację w przypadku Abrahama. Pan Bóg mówi, ja nie chcę ci zabrać syna, ale ty widzę prawdopodobnie, że masz toksyczną relację do tego syna. Musisz się uwolnić, co więcej, musisz uwolnić twojego syna.
On też ma być wolny od ciebie. Ma móc stanowić o swoim życiu w wolności, a nie tak, jakie są twoje projekty i zamierzenia. Żeby mógł być wolny, żeby mógł robić to, co ja będę chciał go zapraszać do tego. Jest taka ciekawa sytuacja w życiu świętego ojca Pio, znany kapucyn z dwudziestego wieku, człowiek, który był obdarzony mnóstwem darów, nosił stygmaty, miał dar bycia w dwóch miejscach naraz, czytał w sumieniach, rozmawiał z aniołami. W ogóle liczba cudów, która się dzieje w jego życiu, jest zdumiewająca. Więc w życiu tego świętego kapłana, w pewnym momencie jego życia, jak to bywa, złośliwi i zazdrośni ludzie przychodzą i oskarżają świętego ojca Pio o, o wiele rzeczy, o niemoralne życie, różne straszne rzeczy. No i tak się staje, że te oskarżenia do, docierają do Kościoła, ponieważ za tymi oskarżeniami stoją wpływowe osoby, docierają wysoko i Watykan ostatecznie podejmuje decyzję, że zabrania świętemu ojcu Pio sprawować mszy świętej i spowiadać. On był przez dwa lata ukarany. Nie mógł sprawować mszy dla ludzi i nie mógł ich spowiadać. To, co on robił całe życie. On tylko spowiadał i odprawiał Eucharystię. Naprawdę święty człowiek. I co robi, co robi ojciec Pio, kiedy przychodzi ten zakaz z Watykanu? Bo to z Watykanu przyszło. On mówi, dobrze, niech tak będzie. Przyjmuję. Kiedy to można zrobić? Kiedy my wiemy, że Bogiem jest Bóg w naszym życiu. Że to Bóg zbawia, że to On działa. A jak ty myślisz i ja, że jesteśmy tacy ważni, to wtedy mówimy nie, ale te zarzuty są kłamliwe, to jest niesprawiedliwe. To trzeba wyprostować, ja się będę buntować, ja będę, nie wiem, dochodzić swojej sprawiedliwości. Tak nie można. To, to jest, dzisiaj wiemy, że to wszystko było kłamstwem, że, że to, był, to była jedna wielka ustawka. Ale Pan Bóg tak przewidział życie i zbawienie tego człowieka, świętego Ojca Pio. Właśnie, że odebrał mu w pewnym momencie to, co było, wydaje mi się, też najważniejsze i najcenniejsze dla niego. Ale nie dlatego, że Pan Bóg chce kogoś karać, ale chce nam pomagać, żebyśmy mieli wolność. I z reguły tak jest, że mamy też swojego Izaaka w życiu. Coś, co bardzo kochamy, jakiś projekt, jakiś plan. Wszystko jest dobrze, ale Pan Bóg mówi, miej do tego wolność. Niech to się nie stanie Bogiem w twoim życiu. Bo tak jak mówiłem, wszystko, co staje się Bogiem w naszym życiu, staje się demonem i nas zabija, i nas niszczy.
Ale myślę, że doskonale wiecie, trudno jest, trudno jest rozstać się z, nie wiem, z projektami, z wizjami. My to też widzimy w zakonie. Jeden brat prowadzi jakieś dzieło, wspaniale mu wychodzi, prawda? Prowadzi, ludzie są zadowoleni, to, a nagle przychodzi moment po paru latach, bo takie nasze życie zakonne, że przełożony nas zmienia. I co wtedy? A, <laughs> trzeba wrócić do szeregu, robić znowu inne rzeczy. A tu już wszyscy cię kochali, podziwiali. Z ludzkiego punktu widzenia taką firmę stworzyłeś, tu wszystko dobrze działa, funkcjonuje. Ciężko się rozstać z takim Izaakiem. Dlaczego? No bo tam wkładamy nasze serce, tam są nasze afekty, tam ludzie nas, tam jest sukces. No Pan Bóg mówi, <laughs> ale to, to nie jest najważniejsze w życiu. Sukces to najważniejsze jest zbawienie. Żebyśmy chcieli pełnić wolę Boga. Życzę wam i sobie wiele wiary i takiego zaufania, że kiedy Pan Bóg przychodzi i domaga się od nas naszego Izaaka, żebyśmy się nie bali go oddać. Bo tylko to, co oddajemy, to powraca do nas w wolności. A to, czego nie chcemy oddać, często zabijamy samymi sobą, naszymi oczekiwaniami, naszymi pragnieniami. One zawsze są dobre. No właśnie tu jest ten <laughs> pies pogrzebany, tu jest ten haczyk, że, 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 że to wszystko jest dobre. Ojciec Pio spowiadał i odprawiał mszę świętą. Czy są lepsze rzeczy na ziemi? Nie ma, nie ma. A Pan Bóg i to mu zabrał na pewien czas. I kiedy potem był proces yy, ojca Pio beatyfikacyjny, który mówił, że może zostać błogosławionym i świętym, patrzono właśnie na te fakty, że po prostu on był posłuszny. Kiedy Kościół mu zabronił, mówi dobrze, podporządkował się. Życzę wam i sobie wiary. Żeby móc oddać swojego Izaaka, trzeba wierzyć, że ten, który o niego prosi, Pan Bóg, jest dobry i nas kocha, że nic nam nie chce zabrać. Wręcz przeciwnie, chce nam podarować. I zobaczcie, co Bóg robi. Abraham ostatecznie oszczędził Izaaka, bo Bóg mu na to pozwolił. A nasz Pan Bóg, który jest w Trójcy, ofiaruje nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, który ostatecznie nie został oszczędzony. Poszedł na krzyż i nie znalazł się ten anioł, który by go wybawił, bo Jezus chciał ofiarować życie za nas, dla naszego zbawienia. Więc Bóg nie jest tym, który nam chce coś zabierać. Bóg jest tym, który nam chce ofiarować i ofiaruje nam samego siebie w osobie Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela.
Życzę Wam dobrego wędrowania w tym czasie Wielkiego Postu ku Passze, właśnie temu wydarzeniu, które jest tym centralnym momentem naszego zbawienia, że Bóg przychodzi, aby dawać nam zbawienie, bo bardzo nas kocha. Amen.